Na sam koniec zostawiłem sobie najlepsze, czyli emulację konsoli P S P. Tutaj akurat w przypadku tej platformy dzięki rewelacyjnemu panoramicznemu ekranowi TrimUI Smart Pro zdecydowanie błyszczy. W kategorii P S P w tej cenie nie znajdziecie nic lepszego. Dzięki temu rewelacyjnemu panoramicznemu ekranowi, no to TrimUI Smart Pro sprawdza się naprawdę idealnie do ogrywania tych tytułów z P S P. Zapewne wielu z Was interesuje, jak kultowe Vice City Stories działa na TrimUI Smart Pro. Mogę Was uspokoić, że ta konsola idealnie nadaje się do ogrywania tego tytułu. Przez większość czasu mamy super płynną animację, spadki zdarzają się niezwykle rzadko, a dźwięk również jest bez zarzutu. Jeśli zaczynacie przygodę z P S P, to zdecydowanie Vice City Stories powinno być jednym z pierwszych tytułów, które sprawdzicie.